Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji, w której tłumaczymy zdania. Dzisiaj trochę inaczej niż zwykle, bo tłumaczymy z języka niemieckiego na język polski. Mało tego, wszystkie nasze dzisiejsze zdania są z jednym czasownikiem, z czasownikiem auflösen. Czy wszystkie te zdania, w tych wszystkich zdaniach czasownik auflösen będzie miał to samo znaczenie? Zobaczcie. Najpierw przeczytam zdania w języku niemieckim, spróbujcie je przetłumaczyć sami na język polski, bądź pomyślcie właśnie, jak byście te zdania zrozumieli. Zuerst muss ich das Pulver im Wasser auflösen. Hast du schon dein Konto aufgelöst? Ich kann dieses Rätsel nicht auflösen. W każdym zdaniu czasownik auflösen, ale w każdym zdaniu znaczy on całkiem coś innego. Pierwsze zdanie, zuerst muss ich das Pulver im Wasser auflösen, oznacza, czasownik auflösen oznacza w tym zdaniu rozpuścić. Możemy rozpuszczać tabletkę albo właśnie, jak tutaj mamy, proszek. Całe to zdanie oznacza najpierw muszę rozpuścić proszek w wodzie. Czyli czasownik rozdzielnie złożony auflösen tutaj właśnie ma znaczenie rozpuszczać. Drugie zdanie. Hast du schon dein Konto aufgelöst? Tutaj czasownik auflösen, może spróbujcie sami z kontekstu stwierdzić, co on oznacza. Mamy, czy ty już twoje konto, co możemy zrobić z kontem? Tutaj właśnie jest, że zlikwidowałeś. Czy ty już twoje konto zlikwidowałeś? I właśnie auflösen ma znaczenie likwidować. Likwidować możemy sklep, możemy zlikwidować parlament, rządy, czy na przykład konto. To zdanie jest w czasie przeszłym perfekt, dlatego na początku znajduje się czasownik posiłkowy haben, oczywiście odpowiednio odmieniony, a na końcu Partizip 2 od czasownika auflösen, czyli aufgelöst. I ostatnie zdanie, ich kann dieses Rätsel nicht auflösen, czyli dieses Rätsel, Rätsel to zagadka, das Rätsel. I to zdanie brzmiałoby po polsku tak. Ja nie mogę tej zagadki oczywiście rozwiązać. Czyli tutaj czasownik auflösen ma znaczenie rozwiązywać, właśnie na przykład jakąś zagadkę. Często możemy też spotkać w zdaniach samo lösen jako rozwiązywać i tak oczywiście również jest poprawnie i w porządku, więc możemy również powiedzieć ich kann dieses Rätsel nicht lösen i możemy również powiedzieć ich kann dieses Rätsel nicht auflösen z czasownikiem rozdzielnie złożonym. To wszystko w dzisiejszym tłumaczeniu zdań. Do zobaczenia za tydzień.